Plotki transferowe, którzy zawodnicy zmienią kluby na poziomie ekstraklasy, co w trawie piszczy, jakie są najciekawsze spekulacje w najlepszej lidze świata. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Waszej ulubionej serii na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Czas sprawdzić, co się dzieje, jeżeli chodzi o nasz rynek transferowy, co się dzieje w klubach ekstraklasy i pierwszej ligi, a więc patrzymy, spekulujemy, dyskutujemy nad możliwymi transferami. Oto najciekawsze plotki w najlepszej lidze świata. Zacznijmy sobie od Antoniego Klimka, więc gracza Widzewa Łódź, który jest łączony z włoskim Frosinone. Mówi się, że ekipa, która spadła z minionego sezonu, w minionym sezonie z Serie A do Serie B, szuka wzmocnień i właśnie ten trop prowadzi do Łodzi. Zdaniem włoskiego dziennikarza Roberto De Luci był nawet kontakt między tymi klubami, a więc Frosinone zgłosiło się po Klimka do Widzewa i otrzymało taki komunikat, że za tego zawodnika trzeba będzie zapłacić minimum jeden milion euro. Także pytanie, czy Włochów gdzieś to wszystko nie odrzuci, no bo też wiadomo, że zupełnie inne realia po tym spadku do Serie B i czy faktycznie Klimek będzie obiektem zainteresowania tego klubu, czy jednak Frosinone będzie się interesował innym graczem. Jeżeli chodzi o samego Klimka, no to umówmy się szczerze, nie był on podstawowym wyborem wcześniej trenera Niedźwiedzia, a teraz trenera Myśliwca. W minionym sezonie też te jego liczby nie były wspaniałe, trzy bramki, cztery asysty. Jeżeli chodzi o ten sezon, łącznie rozegrał on osiemdziesiąt minut, a więc też no, specjalnie nie korzystał z jego usług trener Daniel Myśliwiec. Nie jest on też młodzieżowcem, więc być może to będzie jakaś historia warta uwagi. Także pytanie, czy ten chłopak zostanie w Widzewie na dłużej, czy też odejdzie na rok przed zakończeniem umowy. Patrzymy dalej, tym razem w kierunku Jagiellonii Białystok, bowiem z drużyny mistrza Polski może odejść Dominik Marczuk i to naprawdę byłaby duża bomba, bowiem kolejny z tych zawodników, który świętował mistrzostwo jeszcze kilka tygodni temu, podobnie jak Zlatan Alomerović czy Bartłomiej Wdowik, to właśnie Marczuk mógłby tutaj opuścić szeregi Jagiellonii. Jeżeli chodzi o kierunek, to prowadzi on do Francji, bowiem Lille byłoby zainteresowane tym zawodnikiem. Takie są doniesienia najnowsze francuskich mediów. Jeżeli chodzi o wycenę Marczuka, to wynosi ona trzy i pół miliona euro, także pytanie, czy taka kwota ewentualnie zadowoliłaby Jagiellonię, czy tutaj mistrz Polski chciałby zainkasować ewentualnie więcej, bo trzeba powiedzieć, że ten zawodnik ma ze sobą epizody w reprezentacji Polski, był cały czas i pewnie jest na radarze Michała Probierza, ale przede wszystkim jest bardzo młody, bowiem rocznik dwa tysiące trzeci, więc wydaje mi się, że to jest przede wszystkim przyszłość, ale też teraźniejszość, patrząc po tym, co gra w barwach Jagiellonii, zwłaszcza po tym poprzednim kapitalnym sezonie. Także pytanie, czy już zrobi ten krok do przodu i już trafi do bardzo mocnej ligi, czy na przykład rozegra jeszcze jeden pełny sezon w barwach Jagiellonii i dopiero później trafi na przykład do Francji, e, gdzie no właśnie pytanie, czy byłby takim dobrym zawodnikiem jak na przykład Przemysław Frankowski, bo wydaje mi się, że tutaj e, popularny Franek wyrobił już pewną markę polskim graczom właśnie jeżeli chodzi o ligę francuską, także pytanie, czy właśnie Marczuk nie byłby takim w cudzysłowie drugim Frankowskim i też nie odszedłby z Jagiellonii za grube miliony. Kolejnym piłkarzem na tej liście jest hiszpański prawobrońca Adrià Altimira. Jest to piłkarz, który jest łączony z Lechem Poznań, bowiem Kolejorz, jak pewnie wiecie, szuka wzmocnień. Być może te ruchy Lecha są takie spokojne, asekuranckie, kibiców to wszystko może martwić. Zresztą też odsyłam Was, moi drodzy, do takiego osobnego materiału na moim kanale, gdzie omówiłem jakby case Lecha Poznań, opierając się o te transfery wychodzące ostatnio, więc Filip Marchwiński Lecce i też Kristoffer Velde Olympiakos Pireus. Natomiast jeżeli chodzi o tego środ-, hiszpańskiego prawego obrońcy, to mówi się właśnie, że może on zasilić Lecha Poznań, bowiem Tomasz, Tomasz Rząsa w rozmowie z Goal kropka p l mówił, że klub będzie się rozglądał jeszcze właśnie za prawym obrońcą plus za skrzydłowym, kompletując tę kadrę na nowy sezon. Także pytanie, czy właśnie ten piłkarz trafi do Lecha. Patrzymy na jego ostatnie miesiące, bardzo ciekawe, bo występował on równolegle w pierwszej drużynie Villarrealu, a także w zespole rezerw, który gra na poziomie drugiej ligi hiszpańskiej, także jest to poziom przyzwoity. No i pytanie, czy tutaj wkrótce Joel Pereira będzie miał naprawdę mocnego konkurenta w tej walce o skład. Ja mówiąc szczerze, bardziej patrzyłbym na stronę lewą i tutaj myślałbym o sprowadzeniu jakiegoś nowego lewego obrońcy, natomiast no ja nie jestem w tej materii mądrzejszy. Lech wie doskonale, kogo trzeba sprowadzić, by ten sezon zakończyć w strefie europejskich pucharów, bo wydaje mi się, że to jest taki cel minimum, jaki stawia przed sobą Lech Poznań. A jak już jesteśmy w Lechu Poznań, to warto powiedzieć o drugim zawodniku, który jest na radarach Kolejorza, to jest Daniel Håkans, a więc fiński piłkarz, który być może wkrótce trafi do stolicy Wielkopolski, gracz, który jest na językach, jeżeli chodzi o Lecha, dwudziestotrzylatek, grał w reprezentacji Finlandii osiem meczów, cztery bramki, także naprawdę niezłe liczby, ale też warto powiedzieć, że obecnie występuje na poziomie drugiej ligi fińskiej, także no nie jest to specjalnie gdzieś taki komunikat, który chyba ucieszyłby kibiców Lecha, zresztą w ogóle cała ta dyskusja na temat Kolejorza, a więc hashtag nowe rozdanie, nowy w talii, no i jest gdzieś to wszystko bardzo chyba denerwujące, patrząc na to, że Kolejorz jest bierny i spokojny na tym rynku transferowym i że ta kadra potrzebuje wzmocnienia. Zresztą też mówiłem o tym wielokrotnie na moim kanale, że wydaje się, że ta pierwsza jedenastka jest mocna, ale szukałbym raczej rezerw, jeżeli chodzi o tych piłkarzy, którzy mają obudować ten skład trenera Frederiksena, a więc na pozycjach dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Natomiast też z pewnością trzeba się zastanowić nad jakimś skrzydłowym takim konkretnym, żeby tutaj wniósł od razu jakość w świetle tego odejścia Kristoffera Velde, no i kto wie, być może ośmiokrotny reprezentant Finlandii to będzie taki piłkarz, który z marszu wejdzie do tego zespołu. Pożyjemy, zobaczymy, natomiast no media spekulują, że ten transfer jest bliski finalizacji. Kolejnym piłkarzem, który wkrótce może zmienić klub, jest Blaž Kramer, a więc napastnik Legii Warszawa, który o dziwo wygląda ostatnio dobrze. Mówię o dziwo, bo wydawało się, że Legia chce go wypchnąć, chce go na siłę sprzedać, by coś na nim zarobić. Natomiast yy, yy, mówiło się też o tych przenosinach do Ligi Tureckiej. Właściwie ten transfer był na ostatniej prostej i na samym końcu padło to wszystko. Negocjacje zakończyły się fiaskiem. Klub zrezygnował z usług aktualnego napastnika Legii, który w tych trzech pierwszych meczach sezonu dwa rozpoczynał od pierwszej minuty. Tak trzeba powiedzieć, że ma jakieś zaufanie od trenera Gonçalo Feio i kto wie, być może w ogóle zostanie w Legii na dłużej. Natomiast Paweł Gołaszewski z piłki nożnej spekuluje i donosi, że innym klubem, który był zainteresowany usługami Kramera, to nie był reprezentant Ligi Tureckiej, a więc Konyaspor, tylko Slovan Bratysława, także to może być w ogóle inny kierunek i tutaj Slovan będzie chciał pozyskać Kramera, który wydaje się takim w miarę łakomym kąskiem na rynku. Trzeba powiedzieć, że wypadł naprawdę dobrze w tym meczu eliminacji Ligi Konferencji z walijskim Caernarfonem, gol, a także asysta, także kto wie, być może przekona do siebie aktualnego trenera Legii i generalnie zostanie, albo ta cena jeszcze zostanie podbita z uwagi na to, że pokazał się z niezłej strony na starcie sezonu i kto wie, być może Legia jeszcze ekstra zarobi na tym napastniku. Jeżeli chodzi o innego zawodnika, to cały czas się mówiło, ja to też przewijałem, przemycałem w którymś z tych materiałów z plotkami transferowymi, że Bogdan Racovițan jest na językach Panathinaikosu i mówi się o tym, że wkrótce może trafić do Ligi Greckiej, natomiast no to ostatnie sygnały ze strony Marka Łapszuna, który stawia na Rumuna, od pierwszej minuty grał w meczu z Motorem, a także w meczu z Cracovią, no kto wie, być może w ogóle ten transfer nie dojdzie do skutku, ale cały czas ponoć, głównie w tych mediach greckich, przewija się temat Racovitana i tego, że wkrótce trafi do Panathinaikosu. Gracz ma umowę z Rakowem tylko do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także kto wie, być może w świetle tego, że ten kontrakt wkrótce się skończy, bo zostało tylko dwanaście miesięcy, Raków tutaj stwierdzi, że może sprzeda tego piłkarza, zwłaszcza że ta kadra jest szeroka, no i też co chwilę przychodzą nowi zawodnicy, także kto wie, być może zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany i w świetle tych wielu odejść i przyjść nowych zawodników, właśnie Racovițan zmieni barwy klubowe i wkrótce zamieni Raków na Panathinaikos. No i ostatnie takie doniesienie medialne, tutaj na chwilę przejdziemy z Ekstraklasy na poziom pierwszej ligi, bo chodzi o zawodnika Wisły Kraków, to jest Jakub Krzyżanowski, pewnie doskonale wiecie, bo Wisła też opublikowała taki oficjalny komunikat, że ten zawodnik obecnie przebywa na testach medycznych w Torino i wkrótce najpewniej podpisze z tym klubem kontrakt, natomiast jeżeli chodzi o związanie się z byłym klubem Kamila Glika, to będzie to ledwie wypożyczenie, chodzi o kwestie formalne, kwestie finansowe, natomiast Wisła tak czy siak wkrótce na nim zarobi, bo też Biała Gwiazda przemyślała całą historię i przedłużyła specjalnie kontrakt z tym młodym zawodnikiem, by wkrótce na nim zarobić i po tym ewentualnym rocznym wypożyczeniu zainkasować dobrą kasę, bo to jest naprawdę bardzo duży talent, no i też bardzo młody piłkarz, także kto wie, być może wkrótce e, ta kasa Wisły Kraków będzie się zgadzała i zainkasuje naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o Krzyżanowskiego, mówiło się też w przyszłości, to właściwie to też nie jest plotka, tylko temat potwierdzony o tym zainteresowaniu Bolonii. Był nawet ten piłkarz w tamtejszym klubie, oglądał jakby całe struktury tego klubu, natomiast finalnie nie związał się z zespołem między innymi Łukasza Skorupskiego czy też Kacpra Urbańskiego. Wybrał Torino, no i wkrótce najpewniej zamieni Kraków właśnie na Turyn. Zwiąże się z tym klubem rocznym kontraktem, jeżeli chodzi o wypożyczenia. Wkrótce włoski klub najpewniej wykupi tego zawodnika. Żeby sobie wszystkie historie podsumować od A do Z, a więc ci zawodnicy, którzy są gdzieś tutaj tematem tych dywagacji transferowych i spekulacji medialnych, tak to wygląda, to jest ta lista plotek transferowych, a więc po kolei jak w tej chwili widzicie, to jest Antoni Klimek, mówi się o tym, że wkrótce może trafić do włoskiego Frosinone, Dominik Marczuk kuszony przez francuski Lille, Adrià Altimira, piłkarz obecnie Villarrealu i Villarrealu dwa, który wkrótce być może zasili szeregi Kolejorza, Daniel Håkans, to jest kolejny piłkarz, który jest na radarach Lecha Poznań, który wkrótce może trafić do polskiej ligi, Blaž Kramer, o którym mówiło się wcześniej a propos tych przenosin do Konyasporu, ale też o takiej realnej ofercie, realnym zainteresowaniu włodarzy Slovanu Bratysława, Bogdan Racovițan, a więc jeszcze piłkarz Rakowa Częstochowa, ewentualnie wkrótce Panathinaikos, no i na samym końcu Jakub Krzyżanowski, który Wkrótce podpisze kontrakt z Torino, cały czas formalnie Wisła Kraków, natomiast najpewniej niebawem zwiąże się z włoską ekipą. Tak to wyglądało, więc kilka plotek transferowych, żeby cały czas być na bieżąco, trzeba to wszystko śledzić, dlatego Was też serdecznie zachęcam do śledzenia tego typu formatów, ale i nie tylko, oczywiście zachęcam też do innych materiałów na moim kanale, jak zwykle codziennie jeden bądź dwa materiały, także moi drodzy, bądźcie na bieżąco, koniecznie kliknijcie ten guzik o nazwie subskrybuj. Tyle ode mnie na dziś, dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.